Co mieszkańcy na temat tego towarzystwa? Czy oni zauważali działalność tego towarzystwa?
Tak, zauważali, po prostu włączali się, cieszyli się, bo w Towarzystwie Miłośników organizowaliśmy już cały czas konkursy Bydgoszcz w kwiatach i zieleni, w tym też, więc ja już oczywiście się skupiłam na Szwederowie, chociaż w zarządzie też przekazywałam do zarządu działalność naszą i tutaj u nas działania towarzystwa, bo wiemy, że dzięki towarzystwu to powstało kilka tablic upamiętniających wydarzenia, jak pobyt Piłsudskiego w Bydgoszczy, to też tak, miłośnik, tak, to jest tak.
W jaki sposób? Mówimy o ogólnie Towarzystwo Miłośników Miasta Bydgoszczy. To jest to, a Szwederowo?
A na Szwederowie, no to przede wszystkim comiesięczne mieliśmy spotkania, na których występował i przygotowywał wiadomości i artykuły pan Alojzy Bukolt, nasz wspaniały biograf Szwederowa. Opracował nam 86 ulic. Spotkania odbywały się w klubie Arka. Przychodzili, interesowali się ludzie historią ulic i ludzi przy tym też.
Historia ulic, tak?
Także mamy to opracowane. No i to dostrzegali też w Towarzystwie Miłośników. No ja organizowałam poprzez towarzystwo konkursy wiedzy o Szwederowie i Bydgoszczy wśród młodzieży szkolnej.
Ile edycji tego było?
W każdym razie co miesiąc od 80 prawie 6 roku to już nie liczyłam tak.
Czy nadal są?
Ale jesteśmy tak w dalszym ciągu. W tej chwili będę miała w poniedziałek znowu spotkanie w Arce. I oczywiście przychodzą nie tylko członkowie, dużo się zapisało do Towarzystwa Miłośników ze Szwederowa, miasta Bydgoszczy. Tam oczywiście płacą składki, uczestniczą, się interesują, co się dzieje. No przecież towarzystwo, dzięki towarzystwu ten powstał pomnik Kazimierza Wielkiego. Staramy się upamiętnić i wdrażać to wśród ludzi.
A tu na Szwederowie?
I na Szwederowie to już w tej chwili naszym ostatnim największym osiągnięciem jest, że utworzyliśmy skwer pana Alojzego Bukolta na Dniach Szwederowa. Oczywiście w Dniach Szwederowa, które organizujemy już od lat 80., to wszystko zawsze organizowane jest przy współpracy Rady Osiedla i członków Towarzystwa Miłośników Miasta Bydgoszczy.